Cześć widzowie, gram z Kamilos. To szybko idzie na sąsiadów. Ja już pozbierałem, nie mogę też iść. O, nie obudują się teraz, dobra, zrzucił go. Czemu nie mam beda budowanego? Bo trako to mają. To przydałoby się to TNT. Open. Zabiję ich dwóch? Nie. Ja szybko biegnę, może zdążę na opena. Zobaczymy. Dobra, zdążyłem. Udało się, pog.
Otóż nie.
Ale lagi ma mineplay.
Wybuch serca, ktoś nam podpalił serce.
Aż dziwnie laguje, mineplay się pali. Potem do żółtych będą mieli obsydian. Dobra, zabił jednego. A drugi się do góry buduje, ciekawie. Dobra, zabiłem go. To szybko żółty idziemy rozwalić. Może jeszcze obsa nie mają. Dobra, zabity. Gdzie drugi? Nie wiem, czy mi będę rozwalić. Dobra, zabiłem. Aha, on nie ma też czym kopać? Okej. On nie zniszczyłem beda. A chyba wykopię tego beda. Dobra, udało się. Może zabiję dwóch, dobra, zabiłem. A Kamil zginął. Oj. Będzie ciężko samemu, ale może dam radę. Zobaczymy. Jeszcze zostali nam tylko czerwoni. Czerwoni, biały i szary jeszcze. Dużo teamów.
Aha, nie trafiłem. Okej, tak też można. Czemu ucieka? Najpierw chciał się tak walczyć.
Otóż nie.
A teraz tak ucieka? No może lepiej nie. Dobra, rozwalny. Kupię Sharpnessa. Też seta kupiłem. Jeszcze może kupię kill off. Dobra, git. Teraz mogę niech iść. Albo nie. Bym kupił trochę więcej budulca, bo mało jest. Albo jeszcze TNT kupię, żeby nie było, mi zabraknie czegoś. A czerwony nie idzie. A nie wiem, czy nie pójść do czerwonych.
Otóż nie.
Chyba do czerwonych pójdę, albo nie. Dobra, git. Dobra, zdążyłem jeszcze zniszczyć beda. To szybko do szarego jeszcze pójdę. Jestem na... Dobra, to może jednak pójdę do czerwonego. Dobra, zabiłem. Dobra. Dobra, to szybko idziemy na diamenty.
Teraz pasowałoby czerwony zabić, albo zniszczyć beda. A nie wiem, czy się uda. Może nie zauważyła. O nie. Dobra, zabiłem. Abym spadł głupio. Aj. GG. No to kolejna arena z Kamilos. Szybko zbieramy TNT i pójdziemy do kolejnego teamu. Dobra, mam TNT. Jeszcze beda buduję.
Śmiej.
O, różowi idą górą, ciekawie. O, zginął, okej. O, dwóch spadło. Można, można. Zabili dwóch. Dobra, mam szansę. Dobra, zabiłem dwóch. Tak, GG. Pozbieram może jeszcze na seta. Bo tam dwie sztabki to mogę poczekać. Dobra, mam już seta, teraz idziemy do kolejnego teamu. W którym będzie... Może być szary? Czemu nie? No dobra, szarego nie ma, ale pójdę do białego od szarego.
Otóż nie.
Albo dobra, nie, jak spadłem, to jednak nie pójdę. To jednak pójdziemy do zielonych. Tak też może być. Dobra. Chyba nie ogarnę, że idziemy do nich. O, żółci beda już nie mają. Super. Dobra, doskoczyłem. Dobra, wełną mieli samą. Powiedzie. O, zrespił się jeden chyba. Albo na dwóch się zrespiło. Dobra, git, zabiliśmy dwóch.
To teraz pójdziemy może do... Albo nie, przy środę pójdziemy lepiej. Do Aquy.
What?
Lol, ale dziwnie. Mnie zlagowało.
Otóż nie.
Dobra, to idziemy. To zrobimy może do naszej bazy, czemu nie? Albo nie, od diamentów jednak. Zobaczymy, czy biały będzie miał obsydian. To mi się tak wydaje. Będzie miał. Dobra, lepiej się nie będę tak szybko budował, bo jeszcze spadnę. Lepszy będzie speed bridge. A, okej, dobra. To lepiej w ogóle zniszczę jak pierwszego. A, i tego już nie przeżyję. A nieźle. Dobra, widzieliśmy, teraz możemy iść. Nie wiem, czy nie lepiej byśmy zniszczyli najpierw. Albo nie, oni się biją, to lepiej nie będę im się wtrącał. Może kupię Sharpnessa, będzie lepiej. Tak, do białego pójdziemy. A, waliłem się fireballem nieźle. Zapomniałem, że tak to działa. Dobra. A tam jest okej. Myślę, że nie widzę biegnie czy coś. Dobra, nie trafiłem fireballem. Tak trochę bardzo, ale no bywa. Ja sobie pewnie kupię seta. Albo jednak nie kupił, chyba odłożę emeraldy. Aha, zabił mnie ciekawie. No w sumie tak jakoś niezbyt przełożyć to PP. O, zniszczę sobie beda. Nieźle. O, zginął, więc dam może jakieś temy.
Może Aqua nam pomoże. Dobra, zginął. Wyrzucę mu diament, żebym niczego nie kupił. Dobra. To będzie jakiś kilo wziąć. Dobra, zabiłem go. Na pół serca zabiłem. Mam trochę tu przeszkodzę. Dobrze, jakby tu mój przyszedł. A nie wiem, czy go zabiję. Mam mało HP. Zobaczymy, czy nie pójdzie po to żelazo. Jednak. Dobra. Postaram się go przetrzymać tyle. A nie wiem, czy się uda aż tyle. No dobrze, że w tym miejscu kampi, nie zauważyłby, jakby ktoś kopał beda. Ja po co on tam siedzi? No, ale dalej tam siedzi. Prawie. Możesz tam sobie czekać, czemu nie? To chyba go nie zabiję. Nie, nie zabiję go. O, idą do nas. Dobra. Dwóch zabiliśmy. Znaczy zabił Kamilos.
Chyba wezmę kill off, może. Teraz już powinno być ok, jakbym miał kill off, ale rozkopię beda. Tego nie wiem. A, kto do nas przyszedł? On serio? Czemu się nudzi? Już go nie ma. No ciekawy będzie ten fokus. Ale nie. Jeszcze będą chcieli kupować opsa pewnie. Bo zbieramy raldy, fajnie. To będzie ciekawie widzowie jak kupią. O nie, drugi idzie. Chyba zabiję. Dobra, zabiję. Zabiorę im te 4 emeraldy. Albo dam mojemu. To może by też kupił w sumie opsa, czemu nie? Dałoby się w takiej arenie. Aha. Dobra, to nie mam beda. Może nie spadnie, to rozkopiemy jeszcze beda, zobaczymy. Idę do niego, zobaczymy, może rozkopię. Kopię beda, zobaczymy, czy zdążę. Zobaczymy, czy zdążę. Dobra, udało się. Może go zabiję? Nie, zginąłem. Aj. No to Kamil został. Niestety 1 HP tam zostało. Ale się nie udało. Dobra. To jeszcze Aqua został. Znaczy dwa Aqua zostało. Zobaczymy, czy da radę. A Moseta to jest ok. Ciekawe, co mamy Aqua na bedzie. Zobaczę. O, jednak Aqua jest u nas. Ciekawie. Ciekawe, po co on tam jest. Nie wiem, po co oni tam robią, ale okej. To zobaczę, co mamy na bedzie. O. Oni mają... O, oni mają tylko terakotę, ciekawie. Może być tak. Spodziewałem się obsydianu, ale dobrze. Chyba jeden biegnie z emeraldami. Ciekawe, ile będzie miał, bo zbiera na razie pojedyncze. Zobaczymy. A jednak podwójne są.
Oni w dwójkę są na środku. O, Kamilos idzie. Aj, prawie. O, dobrze zabił tego z emeraldami. Przynajmniej tyle, że mieli emeraldów. Zobaczymy, co teraz zrobi. Dobra, biegnie emeraldy do niego. A nie dwójka chyba idzie. O, jeden małuk, ciekawie. Dobra. Będzie ciężko, bo jeden małuk. Albo go zabiję. Bo nie wiem. Zobaczymy. No, po co on tak wysoko strzela? Ciekawie. Aj, prawie. Nie daje strzał z tego łuku, ciekawie. A drugi spada. Okej. Nie trafi go. Biegnie do białych, zobaczymy. Co teraz zrobi. Oni dwójkę kampią na bazie. Lol. Ciekawe, po co on tego fireballa tam rzucił. Ale okej. Może być. O, cały diamentowy jest nasz. Dobrze. Jest ciekawe, jakiego prota mają. O. A koło uciekają emeraldy? Ciekawe. Albo i nie. Nie chcą się budować jednak. Okej. O, na bazę biegną? A drugi emeraldu. Dobra, nieźle. To ciekawe, bo się tak rozdzielają, ale nie do końca. Ciekawe, co oni kombinują. O, perełka. Drugi ogarnął niestety. A ma mało HP. Zdąży chyba wykopać. Dobra, zdążył. Dobra, da radę chyba.
Zobaczymy, dorzuci perłę. Dorzucił pog. Dobrze jest. Ciekawe, czy ma jeszcze jedną perłę, żeby tam wrócić do PvP. Możliwe, nie wiem. Ciekawe, po co on tam rzuca te śnieżki. O, drugi biegnie na emeraldy. Ciekawe po co. O, ciekawe, most buduje. Dobra. Drugi też idzie do niego. To w dwójkę na emeraldach, ciekawie. Ciekawe, czy będą kampić, zbierać emeraldy, czy jakoś atakować. Oni w dwójkę są. Zobaczymy, co będzie, bo ma łuk. Strzela. Dobra, nieźle. Dobra, ginie jeden. Drugi też ginie powoli. O, GG.